Dobra, <laughs> więc muszę wam powiedzieć, że nagrywam ten dźwięk telefonem, dlatego że zapomniałem ze sobą mikrofonu wziąć na swój wyjazd, na który jestem. I akurat na nim zrobię ten odcinek, więc... Witam ekipę, z tej strony lekko pogrubiony Kacemi Hezo, a dziś chcę wam przedstawić rasę, którą są Sibisy, których właścicielem jest Noxianka. Od razu kiedy zobaczyłem tą rasę, stwierdziłem, że przyjąłbym takiego Sibisa ze zniszczonymi rogami do siebie, dlatego że one są ssakami żyjącymi w hierarchicznych grupach, lecz w przypadku uszkodzenia rogów stają się one zwierzętami wędrownymi, podróżującymi samotnie. Z tego co wiem, inaczej jest to nazywane trybem koczowniczym. Dlatego chcę przyjąć takiego jednego, ponieważ pomógłbym mu z samotnością, a one są również łatwe do oswojenia, więc uważam, że dogadalibyśmy się. Mimo takiego okrutnego zachowania względem stanu rogów jest pozytywna cecha, którą mają. Jest nią opieka i karmienie starszych. Są one również wszystkożerne, pokojowe i żyją mniej więcej 90 lat. Sibisy posiadają moją upragnioną cechę, czyli bycie przeważnie szczupłymi. Uszy są puchate oraz ciężkie, które mogą być skierowane w różne kierunki. Ich ogon jest także długi oraz gruby. Widzę tu dużo podobieństw do czegoś. Ciekawą cechą dla mnie jest trzecie oko lub kamień szlachetny na czole. Jest ograniczenie do tych obok mnie. Język wygląda w oto sposób. Cechą, którą naprawdę lubię w tej rasie, są długie rzęsy. Ich nos jest podobny do lwiego. Na pewno gdybym złapał takiego Sibisa, to byłby bardzo wąchable, <laughs> ponieważ futro, które posiadają, pachną jak popcorn. Ich ząbki są tępe, prócz ostrych kłów. Większość Sibisów posiada inny kolor twarzy od całego ciała, przypominający dla niektórych maskę. Rogi mogą wyglądać tylko w taki sposób, dozwolone jest tylko zmienianie ich wielkości. Występują trzy typy wielkości u Sibisów. Karzeł, posiadający 50 cm długości, średni 100 cm, wielki, czyli o długości 150 cm. Przejdźmy do gry w Plague Incorporated, czyli mutacji u Sibisów. Opowiadanie dla mnie o tym będzie proste, ponieważ możecie wybrać do trzech mutacji z tych, które teraz wymienię. Szklane, kamienne, krystaliczne lub drewniane nogi, jeden z tych kształtów nosa, któryś z tych kształtów rogów, rośliny rosnące na losowych częściach ciała. Jest ograniczenie do jednego gatunku roślinki na ciele, może to być dowolna roślinka waszego wyboru. Jeden jest tylko minus, kiedy już się wybierze tą cechę, krótsza żywotność. Małe skrzydła, które nie dają umiejętności latania, lecz obdarowywuje szacunkiem wśród innych przedstawicieli gatunku. Claw, inaczej zwane wilczymi pazurami, czy kciukami u stopy, które czasem występują na przykład u psa czy kota. Heterochromia, czyli dwa różne kolory oczu. Albinizm, Bioluminescencja, czyli świecące wnętrzności, organy, krew oraz oczy, dostępne tylko dla odcieni koloru niebieskiego, zielonego, różowego oraz fioletowego, mojego ulubionego koloru. Krystaliczne, szklane, drewniane lub kamienne pazurki. Osoba, do której rasa należy, może tworzyć postacie mające inne mutacje. Sibisy mają formę cywilizowaną oraz dziką. Osobniki posiadające biżuterię jako kryształ szlachetny są szanowane wśród grupy. <laughs> Osiedlają się one w krzakach, między drzewami, a nawet w jaskiniach. Gdy osiedlenie ukończone jest sukcesem, miejsce jest nazwane gniazdem. W danej grupie znajduje się do 10 osób. Samice patrolują obrzeża gniazda lub opiekują się dziećmi, gdy samce polują. Sibisy mają bardzo dobrze rozwiniętą umiejętność śledzenia swojej ofiary, tak jak koty. Polują w małym gronie, w odstępach oraz jednym liderem polowania. Ich planem zawsze jest zaatakowanie ofiary ze wszystkich stron. Ofiara jest zabijana przez skręcanie lub zaciskanie szczęk predatora na jej szyi. Sibisy również często pozyskują jedzenie poprzez kradzież od innych zwierząt. W czasie karmienia grupy do jedzenia prawo w kolejności mają młode, starsi oraz na końcu dorośli. Jedzeniem, które lubią, są owoce, warzywa i ropuchy. Ropuchy są wyjątkowym jedzeniem, ponieważ sprawiają, że efekt trucizny w ich krwi jest jeszcze silniejszy. O efekcie trucizny w krwi powiem później. Efektem spożycia ropuch jest także szybsze leczenie ran, lecz zawsze czego za dużo to niezdrowo, ponieważ kości i krew stworzeń przybierają kolor czarny, gdy zostanie spożyta zbyt duża ilość ropuch, co równa się z zatruciem. Krew sibisów jest trująca dla sibisów posiadających inny kolor krwi oraz innych zwierząt. Efektem jej spożycia może być ból brzucha. Młode nie posiadają tego efektu, dlatego niektóre stworzenia z chęcią zakradają się do gniazda, aby na nie zapolować. Dorosłe sibisy czasem specjalnie dają się ugryźć, aby osłabić wrogów. Potomstwo ma podobny kolor futra, wzorków, oczu, wnętrzności, wygląd kamieni szlachetnych, trzeciego oka oraz długość futra jak rodzice. Mutacje nie są dziedziczone. Geny mogą być także dziedziczone po pra- i prapradziadkach. Szczenięta są karmione piersią jak ssaki. Stają się dorosłymi i dostają swoje trzecie oko lub ten kamienik po 2 latach. Młode są karmione piersią do otwarcia przez nich oczu. Co do kolorków, ekspert mówi, że poduszki, środek uszu, skóra, wnętrzności, pazury i krew są połączone kolorami, więc należy je zachować w podobnych odcieniach koloru. Oprócz tego nie ma żadnych ograniczeń względem kolorów, jest tylko prośba o zachowanie estetyki. Co do wzorków na sibisach, mogą mieć one paski, pręgi oraz inne wzory, które występują naturalnie u zwierząt. Inaczej mówiąc, idealnie wyglądające serduszka cukierkowe czy gwiazdki nie mogą występować w designie Sibisa. Źrenice rzadko mają kolor czarny. Zamiast tego ich kolorem jest ciemniejszy odcień tęczówki, która może mieć dowolny kolor. Twardówka ma jasny kolor lub pastelowy, nie zawsze jaśniejszy niż tęczówka. Co do różnic między samicami a samcami, to samce mają dłuższe futro, silniejsze łapy oraz ostrzejsze pazury, zazwyczaj uszy skierowane do góry, zajęty czas głównie poprzez polowanie i kradnięcie jedzenia. Za to samice najczęściej spotyka się z uszami skierowanymi do dołu, zajmującymi się młodymi oraz starszymi, tworzącymi gniazda, zachowującymi się bardzo terytorialnie. Sibisy mogą zajść w ciążę raz na 5 lat oraz trwa ona 6 miesięcy. Im starsza jest samica, tym szczenie będzie słabsze. Jeśli urodzą się bliźniaki, jedno będzie silne i wysportowane, a drugie słabsze, lecz inteligentne. Przejdźmy do cech sibisów cywilizowanych. Jak wcześniej wspomniałem, są szczupłe lub wychudzone, a otyłość jest bardzo rzadka. Najczęściej spowodowana jest ona przez choroby. Ich najbardziej puchate części ciała to klatka piersiowa, ogon, łokcie i uszy, czasem nadgarstki, tyłek lub stopy. Mężczyźni są więksi od kobiet. Kobiety są głównie agresywne i dominujące. Co do ich zachowania, łączą się w parach na całe życie. Bez żadnych problemów forma dwu- i czteronożna może być w tym samym uniwersum. Nawet dochodzi do sytuacji, gdy forma czteronożna może być zwierzątkiem dwunożnej. Kinky. Mają dobrą reputację wśród innych ze względu na spokojne i kulturalne podejście do wielu sytuacji. Ci, którzy przeżyli traumatyczne sytuacje, ukrywają swoje trzecie oko, pozostawiają na kamiennych szlachetnych rysy lub niszczą swoje rogi. Robią to, ponieważ jest to znak manifestacji ich bólu. Rzadko czczą jakichkolwiek bogów, za to mają dużą ilość szacunku do przyrody. Tak bardzo są zżyte z naturą, że nawet potrafią czuć ból umierających roślin i zwierząt. Występowanie w przypadku ciąży bliźniaków jest o wiele częstsze niż u ludzi. Jakby ktoś chciał wiedzieć, bliźniaki u ludzi występują raz na 89 ciąż. Uwielbiają modne ubrania, biżuterię i dobre fryzury. Zarówno samce, jak i samice uwielbiają nosić makijaż. Czasem nakładają go jako formę medytacji lub aby odbyć rytuał związany z czczeniem natury. Nie ma żadnych ograniczeń względem uniwersum, czasu ich istnienia czy pracy, jaką mogą wykonywać. Zawsze czują się lepiej w otoczeniu własnej rasy, a kontakt fizyczny z drugim Sibisem napełnia ich uczuciem spokoju i bezpieczeństwa. Są najczęściej związane ze swoimi członkami rodziny. Sibisy dzielą się również na 4 rodzaje, które posiadają również swoje tradycyjne stroje jako wersje dwunożne. Tropikalne lasy deszczowe, najrzadszy typ, lasy umiarkowane, najczęstszy typ, sawanna oraz tajga. Osobniki pochodzące z tropikalnego lasu deszczowego preferują całe swoje życie spędzić w nim, nie myśląc o opuszczeniu go. Ich cechy to gładkie i krótkie futro, Ciemny kontur warg, krótki pysk, długie wąsiki i silne łapy z ostrymi pazurami. Zazwyczaj są średniej długości. Najczęstszymi mutacjami u nich jest tygrysi nos, bioluminescencja, zarośnięte części ciała roślinkami oraz drewniane wargi. Sibisy z lasów umiarkowanych mają krótki pysk z długimi wąsikami, miękkie futro krótkiej lub średniej długości, małe łapy z ostrymi szponami oraz lekkie, elastyczne ciało. Zazwyczaj są niskie.
I can deny it no longer! I am small.
Szklane rogi i koci nos to najczęstsze mutacje. Grupy znajdujące się w sawannie są bardzo terytorialne i głównie mięsożerni. Na ich plecach i głowie rośnie długie futro. Oklapnięte uszy występują u nich rzadko, są za to spiczaste. Ich pysk i uszy są krótkie. Najbardziej częstymi mutacjami u nich są gepardzie nosy, dełkloł oraz skrzydła. Jeśli chcemy mówić o tajdze, to pierwsza rzecz, którą warto wiedzieć, to to, że z niej pochodzą największe sibisy mające grube, kręcone futro. Ich najczęstszymi cechami to roślinożerność, oklapnięte uszy i kamień szlachetny pomiędzy oczami. Mają też ogromne łapy z tępymi pazurami. Mutacja, która jest u nich najczęstsza, to rogi bizona i jaka oraz ich materiał, czyli kamień i drewno. Ważną rzeczą jest zabronienie tworzenia hybryd sibisów z innymi gatunkami. Pomimo tego wszystkiego pamiętajcie, jest obowiązek podawania autora rasy oraz wysyłanie każdej zrobionej postaci do autora tej rasy, aby zatwierdził dany design. Czy znam jeszcze jakieś zasady? O, możecie tworzyć tyle sibisów, ile chcecie, a nawet sprzedawać designy postaci. Jeszcze pewnie w opisie wam dam całą oryginalną stronę sibisów, żebyście sobie sami jeszcze spojrzeli dokładnie, jak to wygląda. I to tyle. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał o rasach po takiej długiej przerwie oraz no cóż, widzimy się w następnych odcinkach. Oprócz tego trzymajcie się oraz pamiętajcie, że zawsze jesteście dla kogoś ważni. Bye! Finalnie będę mógł sobie włączyć klimatyzację. Ja nie mogę.